Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Shepard. Słuchajcie, miałam cel nagrać dla Was, co prawda już jakiś czas temu, grę, która wyszła. Jest to Rise of the Tomb Raider, zresztą macie obrazek, na tle którym ja jestem. Słuchajcie, prosty powód, dlaczego tego nie zrobię. Nie wiem, co się dzieje, ale dosłownie za każdym razem, gdy kończę na przykład jeden odcinek, zaczynam drugi odcinek, to jest gdzieś przy momencie, kiedy Lara po raz pierwszy napotyka się z ludźmi tak zwanej trójcy i oni tam rozwalają jakąś tam świątynię. To jest dosłownie początek gry. Nie wiem, co się dzieje, ale za każdym razem w tym samym miejscu chrzani mi się dźwięk. Po prostu tak jakby nagrywa pierwsze, załóżmy, 10 minut później jest nagle taki urywek, nie nagrywa mi dźwięku i jakby od początku daje mi dźwięk reszty gry. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, dlaczego mi to nagrywa w ten sposób. To jest właśnie jedna, jedyna gra, gdzie mam taki problem. W innych grach tego nie ma, tylko właśnie tutaj. Nie wiem, czym jest to spowodowane, naprawdę nie wiem. Dlatego ten filmik wyjaśniający, że Rise of the Tomb Raider nie pojawi się u mnie na kanale. Z czystego właśnie tego względu, że nie mam bladego pojęcia, dlaczego zawsze w tym samym momencie gra po prostu leci ze mną w kulki i nie chce nagrać dźwięku. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Nie będę tego dociekać, nie będę tego rozwiązywać. Po prostu nie będę w tą grę więcej grała. To jest wyjaśnienie dla Was, bo było proszone, żebym nagrała tą serię. Ja nie mam, powiem Wam szczerze, cierpliwości ani czasu, żeby tym się bawić. Bo jak ja kupuję grę, ona ma działać, ona działa, wszystko fajnie, dźwięk w konsoli jest, ale przy nagrywaniu coś się, kurczę, chrzani i nie mam bladego pojęcia, co się dzieje. Dlatego ja nie będę dociekać, nie będę tego rozwiązywać, nie będę szukać rozwiązań, po prostu gra się nie pojawi. I przypominam od razu, 18 lutego startujemy z następną betą z The Division. Mają pojawić się jakieś misje. Oczekujcie streamów, bo na pewno będzie stream z tej gry i oczywiście to, co będzie na streamie, pojawi się u mnie na kanale. Także dzięki i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!